Moi drodzy, znajdujemy się na warszawskim Mokotowie w salonie fryzjerskim #FryzjerMoko, gdzie trafiłem, no, jak się domyślacie, nie z powodu mojej fryzury, ale z powodu mojej pracy. Zaprosiła mnie na spotkanie właścicielka tego salonu, przesympatyczna pani Kasia Litwin, która serwuje genialną kawę z laską cynamonu. Zapraszam Was serdecznie do skosztowania tu na miejscu i zapraszam Was również do posłuchania mojej rozmowy z Kasią, która zaproponowała, żebyśmy mniej formalnie przeprowadzili tę rozmowę, przeszli na ty. Myślę, że to może być inspirujące doświadczenie. Z przyjemnością zapraszam Was do obejrzenia, odsłuchania naszej rozmowy. Kasiu, jak to się stało, że w ogóle zajmujesz się fryzjerstwem? Skąd taki pomysł na ten biznes? Jaka jest historia twoje początki?
Historia trwa 12 lat, czyli jak skończyłam 18 lat, to trafiłam do pierwszego salonu i to był taki staż dwumiesięczny, po którym ja zostałam po prostu. Zakochałam się w tym zawodzie i mówię, dobra, no to jest to, co ja chcę robić w życiu i tak po prostu zostało.
Mhm.
No i trwa do dziś. No i takim moim marzeniem było otworzenie swojego gdzieś tam miejsca, w którym będę na swoich zasadach pracować.
Mhm.
No i tak jest.
I oto FryzjerMoko.
Oto jest FryzjerMoko.
Okej, fajnie, to cieszę się, że to się udało, bo plany planami, a życie często weryfikuje nasze plany, prawda?
Oj, bardzo.
No właśnie. A powiedz mi, czy lubisz swoją pracę i z czym nieoczywistym ona się wiąże?
Ja kocham swoją pracę. Z czym nieoczywistym ona się wiąże? Wiesz co,
No wiesz, bo ja nie jestem fryzjerem, zresztą.
myślę, że z masą, wiesz, rzeczy, które są nieoczywiste dla człowieka. Dla mnie też to było nieoczywiste, jak ja właśnie pierwszy raz trafiłam do salonu i mi się tak kojarzyło, dobra, przychodzą panie, coś tam robimy i się żegnamy, nie?
Mhm. No tak, no tak.
Jak wchodzisz od zaplecza, to tam wszystko jest nieoczywiste. <laughs>
Okej. A coś takiego szczególnego, co nie wiem, zaskoczyło cię jakoś bardzo?
Co mnie zaskoczyło? Praca z ludźmi mnie zaskoczyła.
No tak, to na pewno jest bardzo ważny element twojej pracy.
<laughs> Ale wiesz, to trudność na pewno tego zawodu, bo myślę, że dużo osób traktuje go tak mega powierzchownie, że to jest takie, wiesz, nawet się mówiło kiedyś, że no jak nie będziesz się uczył, to zostaniesz fryzjerem. No ja uważam, że to jest, ja 12 lat jestem w zawodzie i to jest 12 lat ciężkiej nauki, pracy i codziennie się czegoś uczę, no dosłownie.
Poznawania tego tematu. No tak.
To jest tak, że przychodzisz do pracy, nie wiesz, co cię czeka, nie wiesz, kogo spotkasz, nie wiesz, z czym się zmierzysz i totalnie każdy dzień jest taką lekcją.
No ale ja słyszę w tym, ja słyszę twoją pasję w tym, o czym mówisz, bo wiesz, bo można być fryzjerem i fryzjerem, prawda?
Bo ja naprawdę kocham ten zawód. Jakby ja, no nie, to ja jestem z tych fryzjerów, co jednak serce włożyli w ten zawód, nie?
No, rozumiem cię doskonale. Natomiast powiedz mi proszę, czy pamiętasz może jakąś taką historię, która sprawiła ci jakąś, nie wiem, przykrość albo jakąś zabawną sytuację z twoimi klientami, klientkami?
<laughs> Wiesz co, z tych przykrych to jakoś tak może nie zapamiętuję nawet tego.
To może trudną, jakąś taką, która sprawiła ci trudność, no niekoniecznie przykrą, ale taką, która...
Wiesz co, myślę, że w ogóle praca z ludźmi to jest pewnego rodzaju trudność, bo tak jak mówiłam wcześniej, nie wiesz, z kim rozmawiasz, a często ludzie przynoszą nam te swoje, wiesz, jakieś rzeczy, problemy, opowieści i czasami coś usłyszysz, może nie do końca co chcesz usłyszeć, Ale zaczynasz sam się z tym mierzyć po prostu.
Mhm. Mhm.
Ale w twojej branży jest bardzo podobnie, no właśnie, bo ludzie przychodzą do ciebie po konkretny jakby produkt, tak, ale opowiadają ci swoją historię i czasami masz takie wow, Boże, w ogóle co ten człowiek przeżył, nie?
No właśnie. No nawet powinni, tak.
I ja tak samo przyjmuję kogoś, przestałam przez to trochę oceniać ludzi, w sensie inaczej patrzę na drugiego człowieka, bo naprawdę można się bardzo pomylić.
Mhm. Okej, to bardzo cenne, co mówisz. Natomiast właśnie, wiesz, ja jestem laikiem w temacie twojego zawodu, natomiast no wyobrażam sobie, że właśnie ta rozmowa z drugim człowiekiem to jest coś, co w pewien sposób przywiązuje twoich klientów do ciebie, w jakiś sposób dzięki temu ci ufają, poznają cię też, ty poznajesz ich bardziej. No i tak jak powiedziałaś, to można śmiało odnieść to, o czym powiedziałaś, do mojej pracy, bo ja muszę rozmawiać z ludźmi, też ich poznać, co więcej, no właśnie, muszę więcej nawet, ja muszę trochę głębiej wejść w ich życie po to, żeby móc dostosować rozwiązania, które ich zabezpieczają.
Dokładnie, dokładnie i też ich poznajesz.
Natomiast czy to jest trudne, czy faktycznie...
No czasami jest trudne, bo ja czasami na fotelu słyszę masę różnych rzeczy, od chorób, rozwodów, rzeczy przyjemnych, mniej przyjemnych.
A lubisz to?
Wiesz co, bardzo lubię rozmawiać z ludźmi. Bardzo dużo mi to daje i to też jest dla mnie takiego pewnego rodzaju terapia, że czasami mogę z kimś porozmawiać na takim poziomie, na jakim nie porozmawiałam z rodziną, z przyjaciółmi i jakby te rozmowy są mega otwarte, bo jak ktoś mi daje siebie w dużej części, to ja też potrafię to oddać, więc jakby te rozmowy zazwyczaj są szczere i nawet jak czasami się nie widzę już drugi raz z tą osobą, to zawsze wyciągam gdzieś tam fajne wnioski dla siebie i myślę, że te osoby też gdzieś korzystają na tym, że mogły sobie porozmawiać z obcym człowiekiem o swoim jakimś przeżyciu, niekoniecznie złym, ale no wiesz, są ludzie, którzy odnoszą sukces, a nie mają się na przykład z kim podzielić tym.
Mhm. No tak, to prawda.
A siedzisz sobie u fryzjera, masz fajny klimat i możesz sobie z kimś porozmawiać o swojej pracy.
I możesz to zrobić. No ale warunek jest taki, że trafia na podatny grunt, czyli na osobę, która jest chętna do tego, żeby porozmawiać i...
Dokładnie, ale myślę, że nie ma przypadków, więc gdzieś tam masę ludzi poznałam po prostu na zasadzie, wiesz, że przyszli do mnie raz i znamy się, nie wiem, kupę lat już i rozmawiamy o wszystkim.
No tak. Znaczy, no wiesz, my się nie znamy jakoś szczególnie dobrze, natomiast taka aura, którą budujesz w tym miejscu i ciepło tego miejsca dzięki twojej osobie, to jest coś, co... No oczywiście ja za często do fryzjera nie chodzę <laughs> z wiadomych względów, natomiast tak, przyciągasz, na pewno przyciągasz, to jest taka moja szybka, szybka ocena. Natomiast wiesz, tak się zastanawiam, bo niejednokrotnie słyszałem o tym, że wiesz, że no nie wiem, ktoś znajomy, nie wiem, koleżanka, kolega idą właśnie w takie miejsce, nie wiem, na przykład do kosmetyczki i wiesz, próbują jakoś tam zabić czas, no bo jednak siedzisz i patrzysz na tego człowieka przez ileś tam czasu.
Mhm. No i to są te 2 godziny, które albo ty możesz dać drugiemu człowiekowi, to jakby ja traktuję każdą osobę, która tu wchodzi, absolutnie jak swojego gościa.
No właśnie. A czy bywasz tym zmęczona?
Bywam zmęczona. Bywam zmęczona, bo tak jak powiedziałam, czasami są takie historie, które zostają ze mną na dłużej i gdzieś ja się może nie męczę później, ale to jest kwestia tego, że pracuję sobie z tymi historiami i w swojej głowie układam różne rzeczy i ciężko jest mi coś zrozumieć.
Mhm. Mhm. Mhm.
No mówię, to jest taka weryfikacja, wiesz, że no nie jesteś w stanie przewidzieć, co usłyszysz.
Mhm.
Ale to jest właśnie to samo, co ty masz w pracy, nie?
No właśnie, wiesz, ja nie sądziłem, że jest tak dużo wspólnych rzeczy między moim a twoim zawodem.
Że nie wiesz dlaczego. No myślę, że bardzo dużo. I przede wszystkim jak się rozmawia z ludźmi, to myślę, że to jest to, że właśnie ludzie się otwierają, widzą, że jesteś ciekawy ich, że chcą coś ci powiedzieć, bo czują się bezpiecznie, czują się dobrze, więc ja zawsze gdzieś próbuję dawać ten komfort, że ktoś sobie siedzi na fotelu i możemy sobie tutaj w tej przestrzeni, która jest tylko dla nas na te 2-3 godziny, możemy sobie o wszystkim porozmawiać.
Nie przypuszczałbym tego. No właśnie. Mhm. Mhm. A co jest takiego najfajniejszego i najtrudniejszego w twojej pracy?
Praca z ludźmi. <laughs> Jednocześnie.
Jednocześnie, tak? No, taki kontrast.
Naprawdę, bo to jest dokładnie.
Okej. Powiem ci o swoim doświadczeniu kiedyś dawno temu, kiedy jeszcze miałem bujną fryzurę, czuprynę i tak trochę mniej w PESEL-u, że mam takie doświadczenie, pamiętam z dzieciństwa, że fryzjer skaleczył mi ucho nożyczkami. Tak, i to była taka sytuacja, nie dlatego się ostrzygłem, to żeby <laughs> tak nie było, <laughs> tak, tak.
Żeby nie chodzić, <laughs> nie narażać się.
Nie, absolutnie. Natomiast pamiętam, że takie, znaczy osobiście doświadczyłem tego, że takie rzeczy się zdarzają. Czy to jest, nie wiem, częste? Jak to się...
Wiesz co, no ja przez to na przykład nie strzygę dzieci. Dlatego, że uczyłam się na dzieciach, przycięłam chłopcu ucho i tak to we mnie zostało, że ja naprawdę mogłam mu zrobić ogromną krzywdę.
Okej. Mhm.
Dlatego, że on się poruszył, bo mnie nie słuchał. <laughs> I to było dla mnie taki moment, że ja podjęłam wtedy decyzję, że no gdzieś tam strzygę te dzieci, powiedzmy takie od 10 roku życia, z którymi już jestem w stanie się porozumieć, ale no młodszych naprawdę nie, bo się boję.
Okej. Mhm.
To jest mój taki strach, że wiesz, ja mogę naprawdę zrobić krzywdę.
Okej.
Te nożyczki to nie jest sprzęt. To są nożyczki, którymi spokojnie obetniesz palec. Więc jakby przycięcie płatka ucha to jest naprawdę sekunda.
Moment.
Wbicie w tętnicę też. <laughs>
Okej. <laughs>
Więc idąc tym tokiem, wiesz, po prostu boję się, że zrobię komuś krzywdę, nie?
No tak. Mhm.
Znaczy mówię tutaj o dzieciach akurat, które są...
Ale zobacz, to teraz to, co powiedziałaś, wiąże się też z taką twoją odpowiedzialnością i podejściem takim profesjonalnym do tematu. Masz świadomość tego, że możesz coś zrobić nie tak, jakbyś chciała i nie do końca masz na to wpływ i jednocześnie odsuwasz od siebie współpracę akurat z dziećmi, ponieważ czujesz się w tym mało, mało bezpiecznie, tak?
Zapobiegam. Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie tak.
Dla siebie samej, dla tych dzieci również. No to powiem ci, że tu widzę kolejne porozumienie na polu doradca ubezpieczeniowy fryzjer. Wow, no bo przecież polisy wiążą się z tym, że jednak zabezpieczamy się od tego, czego nie wiemy, co nas może w życiu spotkać, coś trudnego, przykrego. No i właśnie, i tu bym chciał płynnie przejść do pytania o trochę nasze spotkanie od strony właśnie ubezpieczeń. Dlaczego zaprosiłaś mnie na to spotkanie, powiedz mi?
Bo chciałam się zabezpieczyć jeszcze bardziej niż jestem. Więc zależało mi na tym pakiecie, wiesz, medycznym, gdzie po prostu to był początek, tak, ale ja się rozchorowałam na początku stycznia.
Okej, no tak, bo... Tak, to był początek naszej rozmowy, tak.
Od prawie roku prowadzę sama ten salon i to było dla mnie takie, że co się stanie, jak ja zachoruję i ja nie będę mogła pracować i co wtedy?
Mhm. Nie będziesz mogła pracować, zarabiać.
I to był taki pierwszy myk, że ja postanowiłam, że ja muszę się już z tym ubezpieczyć.
Mhm.
Jakby mam tą pierwszą polisę, którą założyłam mając 18 lat.
Wow, no to też jest niesamowita historia. Chciałbym ją jeszcze raz usłyszeć, tak żeby nasi słuchacze czy widzowie też mogli to słyszeć.
I jak to było? To było tak, że mając 18 lat opuściłam placówkę domu dziecka i to była w sumie, no wtedy znalazłam pierwszą pracę i to było, nie wiem, gdzieś w głowie miałam zakodowane, no, że okej, jakby to 100 złotych, które przeznaczę sobie na polisę, to równie dobrze mogę wydać na zupełnie inne rzeczy, które, wiesz, gdzieś tam pewnie nie będą miały większej dla mnie wartości w tym, powiedzmy, miesiącu, tak, ta kwota.
Mhm. Mhm. Ale to życie musiało cię mocno doświadczyć, no skoro mówisz o takiej trudnej przeszłości.
Doświadczyło na tyle, że właśnie gdzieś wolę być zawsze, zawsze, zawsze chcę się czuć trochę bezpiecznie, czy trochę.
Chciałaś się czuć bezpiecznie.
Zawsze chcę się czuć bardzo bezpiecznie, ale wiadomo, że to jest niemożliwe, tak?
Mhm. No nie masz wpływu na wszystko, prawda?
No dokładnie, więc chociaż to, że mogłam sobie już coś zagwarantować, że będę odkładała sobie te pieniądze, wiesz, ciężko jest odkładać, mając 18 lat, zarabiasz tam, nie wiem, jakieś...
No to parę lat temu to było trochę inaczej, bo jak ktoś dzisiaj słyszy, że ja kiedyś zaczynałem od 800 zł swojej pierwszej pensji, no to w ogóle nikt by w to nie uwierzył dzisiaj, prawda?
To było bardzo inaczej. Ja od 250, to była moja pierwsza pensja, nie? No więc właśnie, wyobraź sobie, że ja będąc uczniem zarabiałam te 250 złotych i ja z tych pieniędzy odkładałam to 100 złotych na no tak, <laughs> odkładałam 100 złotych na ubezpieczenie.
<laughs> Nie żartuj. Niesamowite.
I to trwa do dzisiaj.
Wow.
I dla mnie to było już takie, teraz to już jest dla mnie taka totalna rutyna, że ja po prostu to robię i tyle.
No,
I wiem, że z każdym kolejnym ubezpieczeniem <laughs> będzie tak samo, że ja wiem, że nawet jeżeli z tego nie korzystam, nie korzystam z tych pakietów medycznych, to gdzieś z tyłu głowy mam takie poczucie bezpieczeństwa, także to jest, że gdzieś tam mnie to chroni mimo wszystko.
świadomość, że to jest. Mhm. Odnosząc tą rozmowę do twojej polisy, tej, którą zawarłaś ze mną, no to ja tutaj widzę jeszcze rozszerzenie tego twojego poczucia bezpieczeństwa. Skoryguj mnie oczywiście, jeśli ja to źle rozumiem. Natomiast to, o czym mówiłaś, co będzie, jak trafisz do szpitala, poza tym, że masz zagwarantowanych lekarzy w opiece medycznej, którą w naszej firmie możemy zagwarantować, to jeszcze masz dodatek, który w sytuacji, kiedy leżysz w szpitalu i faktycznie nie zarabiasz, nie pracujesz, rekompensuje ci ten pobyt w szpitalu. A w dodatku ta polisa gromadzi kapitał, czyli to jest już twoja druga polisa kapitałowa, prawda? Ta w 18 roku życia.
Bardzo mnie to cieszy. <laughs>
No właśnie, bo kiedyś po prostu wyjmiesz te pieniądze. Tak to działa, ale Czy uważasz, że tego typu rozwiązania to są rozwiązania dla każdego, czy to są rozwiązania dla kogoś, kto nie wiem, kto dobrze zarabia albo...
Oczywiście. Nie, wiesz, ale właśnie, wracając do mojej pierwszej polisy,
No tak, to...
z 250 zł wyjmujesz 100, żeby czuć się za 50 lat bezpiecznie.
Tak. Mhm.
Ktoś powie, że szaleństwo. Ja uważam, że to było najlepsze, ale ja myślę, że właśnie ludzie w wieku 18 lat powinni w pierwszej kolejności o tym pomyśleć, że dostajesz nową pracę, pierwsze pieniądze, nie idź, nie kupuj kolejnych butów.
Ale kto myśli w 18 roku życia o tym, co będzie za 50 lat? Mhm.
Kup sobie coś, z czego jakby za te 50 lat będziesz mógł spokojnie żyć, no bo umówmy się, są organizacje, które opłacamy co miesiąc, tak, a przyszłość jest nie wiadomo.
Okej. No tak. Niekoniecznie organizacji, wystarczy wziąć pod uwagę Netflixa, prawda? Zobacz.
No więc właśnie, więc właśnie chodzi o to, że możesz te pieniądze przeznaczyć na siebie i skorzystać z nich za x lat, jak nie będziesz faktycznie już mógł, nie wiem, pracować.
Mhm. No tak, a to w takim razie powiedz mi proszę, dlaczego PZU? Dlaczego zaprosiłaś właśnie przedstawiciela w mojej osobie?
Dlaczego PZU? Wiesz co, miałam gdzieś styczność z tym wcześniej.
No poza tym oczywiście, że ja reprezentuję PZU, nie? <laughs>
<laughs> Wiesz co, po pierwsze klientki, po drugie gdzieś tam wśród znajomych, to PZU gdzieś mi się po prostu też dobrze kojarzyło już od x lat.
Mhm.
Ta firma jest na rynku.
220 lat, trochę jest.
No więc właśnie, więc to jest to, że gdzieś miałam w głowie, że zamiast szukać kolejnej, nowej firmy niesprawdzonej, to skorzystałam już z tego, co mamy i co uważam, co jest dokładnie.
<laughs> Mhm. Co jest sprawdzone i co... Okej, super. Bardzo ci dziękuję za taką opinię. A powiedz mi proszę, bo spotkaliśmy się i wtedy się poznaliśmy, prawda? Podczas naszego pierwszego spotkania. I jakie miałaś wrażenia z tego spotkania? Czy czułaś, że ja w jakiś sposób, nie wiem, za głęboko wnikam w twoje życie, żeby porozmawiać o tym, w czym się czujesz mniej bezpiecznie?
Nie.
Czy w jakiś sposób, nie wiem, forsowałem ciebie, nakłaniałem cię do jakichś rozwiązań, które niekoniecznie były ci potrzebne? Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Z mojej perspektywy, po pierwsze czułam się bardzo komfortowo. Bardzo ci dziękuję.
To ja dziękuję.
Więc to było dla mnie ważne. To, że wnikałeś w moje życie, takie prywatne, gdzieś tam zawodowe, to było dla mnie takie normalne, że ty to musisz wiedzieć, żeby mi zaoferować coś szytego dla mnie na miarę, tak?
Mhm.
Więc dla mnie to jest normalne i takie rozmowy są dla mnie po prostu z twojej strony zawodowej ty musiałeś to wszystko jakby...
No tak, odniosę to trochę do tego, czym ty się zajmujesz. No przychodzi do ciebie klientka, mówi, proszę mnie ostrzyc, ty to robisz jakoś, a ona mówi, ale nie o to mi chodziło, prawda? Nie o taką fryzurę mi chodziło.
Właśnie, więc dlatego wcześniej rozmawiamy i nigdy nie siadam z klientką i nie wywalam tam swojej wizji, tylko rozmawiamy.
Mhm.
I po to jest konsultacja i po to ja zaczynam każdą relację ze swoją klientką od tego, co my mamy zrobić, czego ona oczekuje, jakie są jej potrzeby.
No właśnie. Wow.
I dopiero później ja mówię, co możemy, czego nie możemy, jakie są możliwości z tym, co mamy.
Wow.
Więc jakby ty też dostałeś ode mnie totalnie wszystkie odpowiedzi, żebyś mógł sobie uszyć z tego dla mnie.
Wiesz, tylko pytanie brzmi, Czy moje pytania były dobrze skonstruowane?
Twoje pytania były bardzo dobrze skonstruowane.
No tak, bo rozumiem, że ty też musisz w swoim fachu doprecyzować to, co klient ma w głowie, prawda?
Dokładnie.
No bo jakby z mojej perspektywy to wygląda tak, że ja idąc na spotkanie z klientem, kompletnie nic o nim nie wiem, zwłaszcza jeżeli spotykamy się pierwszy raz, bo jeśli będziemy, wiesz, widzieć się za rok, dwa czy pięć, no to twoje życie może się zmienić, twoja polisa też powinna w takiej sytuacji, ale ja już więcej o tobie będę wiedział. Natomiast idąc pierwszy raz na takie spotkanie, ja muszę poznać tego człowieka, żeby wiedzieć de facto, jakie ma potrzeby, w czym mogę mu pomóc, tak mówiąc wprost, bo to jest jego polisa, jego życie, on ma jakąś wizję tego swojego życia, ja muszę je poznać, prawda, żeby dostosować to rozwiązanie, czy tak samo jak ty, no bo faktycznie, wiesz,
Właśnie chciałam powiedzieć, że mamy jakby naprawdę te zawody są wbrew wszystkim podobne.
ja zastanawiam się, dlaczego ja jestem doradcą, a nie fryzjerem, wiesz, bo to jest dokładnie ta sama robota.
<laughs> A ja teraz mogę mi powiedzieć, że mogę być już doradcą. Ale to jest właśnie to, że ja też nie wiem, kto przyjdzie do mnie, z czym do mnie przyjdzie i czego będzie oczekiwał, a co ja mogę zrobić.
No tak. No właśnie. Znaczy, no, problem jest z takimi ludźmi jak ja, prawda, którzy, no, kreatywność twoja <laughs> albo zaporową można podać, prawda, po to, żeby powiedzieć.
Już nawet nie podaję wtedy ceny. <laughs> Oj, pan już wyjdzie, <laughs> nie żartujmy sobie.
No tak.
Nie, no ale to jest właśnie to, że przychodzą do mnie panie i też mają jakieś oczekiwania i ja muszę się dowiedzieć wszystkiego, żeby odpowiedzieć na ich oczekiwania.
Mhm. A zdarzyło ci się, że jakaś klientka czy klient wyszedł od ciebie niezadowolony?
Wiesz co? Myślę, że na pewno. Ja nie zawsze o tym się dowiaduję.
Mhm. Okej.
Ale myślę, że mogło tak faktycznie być. Nie przypominam sobie nawet jakiejś takiej sytuacji teraz. Wiesz, na pewno jak się uczyłam, ten etap jest taki, że trochę jesteś pod ochroną, na zasadzie, że ktoś wie, że się uczysz. Ja nigdy z tym nie miałam problemu, żeby mówić, że na przykład się uczę i mogę popełnić błąd, ale też zawsze szukałam wsparcia w tych swoich mentorach zawodowych, więc zawsze gdzieś tam ja na bardzo dobrych ludzi trafiałam.
Mhm. Okej. A na dobrych ludzi trafiłaś?
Ja się naprawdę od ludzi bardzo dużo nauczyłam i uważam, że tak samo od swoich autorytetów zawodowych, jak od klientek naprawdę się dużo nauczyłam.
Okej. No,
Takiego, wiesz, po prostu podejścia do człowieka, zrozumienia, empatii. To są takie rzeczy, które no, mi gdzieś ich brakowało wcześniej, a to wszystko ludzie gdzieś tam wszystkiego cię uczą po prostu. Ja jestem obserwatorem, więc ja zawsze, wiesz, patrzę, słucham i później fajne wnioski z tego wyciągam.
no. No właśnie, to myślę, że jest kluczowe, że potrafisz wyjąć wnioski. Mówisz, że nie pamiętasz takiej sytuacji, w której ktoś był niezadowolony, ale też chciałbym to odwrócić, bo zobacz, no nie jesteś pewnie w stanie domyśleć się, że coś jest nie tak, kiedy po pierwsze ten klient być może nieprecyzyjnie się wyraził i to jest ten element, prawda, który potem przekłada się na efekt twojej pracy.
Tak, ale to jest właśnie to, że ja potrafię klientce odmówić usługi, jeżeli czuję, że się z nią nie rozumiem.
Mhm. Okej.
Jeżeli czuję, że się nie dogadałyśmy, że nie jestem w stanie jakby pomóc danej osobie, choćby w tej kwestii wizualnej, no to naprawdę jestem w stanie odmówić, wysłać do innego fryzjera, podać namiary na tego fryzjera, więc jakby ja nie mam z tym totalnie problemu, że nie obsługuję każdego.
Mhm. Mhm.
No tak, no też.
Więc nigdy nie podchodzę do tej pracy tak, że wiesz, dobra, niech każdy tu siada i po prostu lecimy, nie, na ilość. Więc to też jest trochę tak, że może nie selekcjonuję klientek, ale na zasadzie jak z kimś nie czuję się dobrze, nie czuję, że się dogadałyśmy, nie czuję, że się rozumiemy, no to ja nie zaczynam pracy.
Mhm.
I dlatego może też nie spotykam się tak często z tą opinią, że coś poszło nie tak. Bo to czujesz, że ktoś jest niezdecydowany, że ktoś ci nie do końca ufa.
Okej.
Czasami może ja coś robię źle i gdzieś mam takie, wiesz, że no nie czuję się pewnie.
Mhm. Czyli nie masz takiego przekonania, że ty jesteś w stanie z każdym klientem dojść do porozumienia, zrobić swoją robotę tak, jak należy, bo to wynika z relacji, prawda?
Nie, totalnie. Dokładnie tak. Więc dlatego jak zaczynam rozmowę i zaczynam konsultację, to jak nie czuję tego człowieka, to ja z nim nie zacznę pracy.
Mhm. Czyli jesteś uczciwa w tym, co robisz, mówiąc w skrócie.
Tak sądzę, że to jest uczciwe podejście, że łatwiej jest mi odmówić usługi, niż zrobić naprawdę wszystko, żeby ktoś wyszedł zadowolony, a i tak może wyjść niezadowolony, bo to nie o to chodziło.
Mhm. Mhm. Wiesz co, po raz kolejny widzę takie podobieństwo, ponieważ w mojej pracy z kolei ta etyka jest potwornie ważna, no bo wiesz, bo mówiąc wprost, doradca ubezpieczeniowy żyje z prowizji z każdej polisy, którą zawrze z klientem.
<laughs>
Z twojej polisy ja też mam swoje pieniądze oczywiście, więc w moim interesie jest to, żebyś ty taką polisę zawarła, mówiąc o czysto finansowy interes. Natomiast z drugiej strony moje osobiste podejście, i mam wrażenie, że po raz kolejny się tu rozumiemy, jest takie, że ja jestem tu dla klienta i jeżeli klient będzie chciał zawrzeć ze mną tą polisę, to ją zawrze i jeszcze będzie zadowolonym klientem, poleci mnie dalej, czyli moja jakość jest takim elementem, który jest dla mnie kluczowy. I widzę, że dla ciebie twoja jakość i twoje poczucie dobrze zrobionej roboty i spokój sumienia jest ważniejszy niż pieniądze, które tu i teraz zarobisz, tak?
Dokładnie. Jest dla mnie ważniejsze. Dokładnie. Dokładnie tak. I nie raz, i nie raz, i nie dwa, i to się naprawdę może nie często zdarza, ale to są sytuacje takie dla mnie, że ja nie żałuję wtedy, że odmówiłam usługi.
Okej. Mhm. <clears throat> A jesteś odważna w życiu?
No. Myślę, że tak.
Okej.
Jestem. Tak.
Czy to miejsce to jest...
<laughs> To jest wyraz mojej odwagi <laughs> i trochę szaleństwa.
No właśnie. Okej. A czy było trudno na początku?
Oj, było bardzo trudno. Ja dostałam tyle kopniaków, ja myślę, że w ogóle sam fakt, że ja gdzieś żyłam w przekonaniu, że w ogóle przeze mnie prowadzenie biznesu jakiegokolwiek <laughs> skończy się kaplicą.
Okej.
Ale zrozumiałam, że tutaj bardziej chodzi o kwestię właśnie znowu nauki, znowu obserwacji, wyciągania wniosków i wiesz, z tych lekcji, które gdzieś tam po drodze mnie ostatnimi czasy trochę przetrzepały, to wyjęłam same dobre rzeczy.
No, wyciąganie wniosków to jest taka umiejętność, która jest bardzo cenna w życiu, prawda?
To było takie, no to właśnie, ja ją bardzo długo budowałam, <laughs> więc nadal je wyciągam i mówię, nadal dużo osób się pojawiło w moim życiu, które dały mi taki, wiesz, to się uda.
Okej, okej. Mhm. Okej.
Tylko wytrwaj <laughs> pewne rzeczy.
No, ludzie są bardzo ważni w naszym życiu, prawda?
Tak, i to jak ich dobieramy.
Jednak, no tak się mówi, że środowisko, w którym bytujesz, może cię albo ciągnąć w dół, albo w górę.
<laughs> No bez ludzi by się to nie udało. Bez ludzi by się to na pewno nie udało, dlatego że Ja nie weszłam tutaj z takim nastawieniem, że jestem najmądrzejsza, wszystko wiem i ja to zrobię najlepiej. Tylko ja tutaj przyszłam i wiesz, ja kupiłam to i nie wiedziałam, co dalej.
Mhm.
I naprawdę masa rozmów z ludźmi, wiesz, tutaj na tym fotelu siedzą ludzie z każdej branży, na każdym stanowisku. Tutaj nie ma nikt stanowiska, ani dyrektorem tu nikt nie jest, ani menedżerem, tutaj każdy jest u fryzjera.
No tak.
I tutaj jest naprawdę mega dużo ciekawych rozmów. I to są takie rozmowy, które, wiesz, gdzieś bardzo dużo mi dawały. Ja pytałam ludzi po prostu, cały czas pytałam, zadawałam pytania takie, które mnie ciekawiły, niekoniecznie też dotyczące biznesu, ale jak sobie ludzie radzili w różnych momentach. Przyszedł tutaj kiedyś pan, który był założycielem bardzo dużej firmy i powiedział mi takie ciekawe zdanie, że mówi, wiesz, ja na początku też miałem ciężko. Mówi, po pierwsze byłem obcokrajowcem w nie swoim kraju, wszystko było pod górkę, jakby mówi, początki zawsze są trudne i to mi dało do myślenia, tak wiesz, ja się zaczęłam już poddawać, bo to był taki moment dla mnie naprawdę, gdzie ja już czułam, że nie dam rady więcej.
Mhm. Mhm.
A mimo to gdzieś tam historie właśnie takie ludzi, wiesz, zaczęli mi opowiadać i to zadziałało.
I to ciągnęło cię do góry i do takiej...
Tak, no bo wiesz, zdałam sobie sprawę, że tworzenie wielkich rzeczy wcale nie zaczyna się od razu od wielkich rzeczy, tylko że <laughs> od rezygnacji z pomysłu również.
Od rezygnacji z pomysłu na przykład, prawda? No to już na pewno.
Ale chodziło bardziej o to, że wiesz, ja chciałam wszystko naraz, wszystko od razu.
No masz temperament, to widać i słychać, no tak.
I właśnie jestem w gorącej wodzie kąpana i to mi zawsze gdzieś tam przeszkadzało, bo ja chciałam właśnie wszystko szybko, a to się tak nie da.
No tak.
I zrozumiałam ten proces, więc teraz jestem w tym procesie, jest mi po prostu dobrze. Jest mi wygodnie z tym, że właśnie nie dzieje się wszystko szybko i że mam taki spokój, że mogę sobie wszystko poukładać powoli.
Mhm.
Nie zawsze jest czas na układanie wszystkiego, ale ja go zaczęłam szukać po prostu.
No tak. Powiedziałaś coś bardzo istotnego, bardzo ważnego moim zdaniem. Mianowicie powiedziałaś, że ludzie są bardzo istotni w naszym życiu. W życiu, myślę, każdego człowieka, prawda?
Mhm.
Powiedz mi, czy z tej perspektywy poleciłabyś rozmowę ze mną, swoim bliskim, swoim znajomym?
Polecam.
Polecasz?
<laughs> Polecam.
Okej. To bardzo dziękuję. Uważasz, że to jest istotne, tak?
Uważam, że to jest istotne. Ja cały czas o tym gadam z ludźmi, rozmawiam o tym, żeby dbali o siebie po prostu.
Okej.
Wiesz, no jakby forma ubezpieczenia jakakolwiek, czy to zdrowia, życia, przyszłości, to są po prostu formy dbania o siebie, jakby nie okłamujmy się i tak jak smarujesz rano twarz kremem i nazywasz to dbaniem o siebie, to kupienie dla siebie polisy też uważam, że to jest mega, mega ważne.
Mhm. Mhm. Zdecydowanie. Tak, tylko wiesz... Mhm. No wiesz, ciężko przekonać człowieka, który jest strażakiem i do tego dba o życie ludzi w polisach na życie, że polisy nie są potrzebne. Natomiast czy myślisz, że to jest bardziej kwestia tego, że bo chodzi mi o to, że w Polsce taka świadomość ubezpieczenia swojego życia czy zdrowia opiera się w głównej mierze o to, że na pewno i tak nie wypłacą, jak będzie potrzebne i szkoda pieniędzy. Jak byś do tego podeszła?
Że na pewno nie szkoda pieniędzy.
Mhm.
To jest, myślę, że zabezpieczenie swojego życia, zdrowia, czegokolwiek dla siebie nie jest absolutnie stratą pieniędzy.
Mhm. Mhm.
Wiesz, ludzie dzisiaj ubezpieczają elektronikę, wiesz, telefony, pralki, tak, telewizory, ekspresy, a prawda jest taka, że no jak ci się złamie noga, to przepraszam, kto ci ma pomóc?
Okej. Szybkę w telefonie. Zarobi na to wszystko, tak.
Kto zarobi? No dokładnie. Więc to są takie sytuacje, gdzie myślę, że trzeba zacząć od siebie i o sobie myśleć.
Okej. Super, Kasia, bardzo ci dziękuję za tą rozmowę. Ona jest naprawdę inspirująca, bardzo ciekawa. Twój temperament jest, wiesz, <laughs> jesteś bardzo przyjazną osobą i chce się tu być po prostu.
Dziękuję. Mam nadzieję, że właśnie...
Chyba zapuszczę włosy.
Ale widzisz, to jest właśnie to, że jak tu wchodzą ludzie, to ja chcę im dawać taką, wiesz, ten poziom empatii, który sama też gdzieś dostałam
<laughs> Wiesz, ale najważniejsze jest to, że to nie jest, że to jest prawdziwe, że ty jesteś sobą i że sobą możesz tu być i że z tymi ludźmi, wiesz, po prostu rozmawiasz.
i dlatego to miejsce traktuję jak dom. Dlatego ja tu zawsze mówię, każda klientka, niezależnie od tego, czy wchodzi tutaj pierwszy czy dziesiąty raz, zawsze mówię, czuj się tu jak w domu.
Okej.
Tutaj możesz wszystko.
Grzebią ci po szafkach? <laughs>
Nie grzebią, ale mogą. Jakby wiesz, tutaj nic nie ma takiego, co ja bym chciała ukryć.
Mogą, okej.
Więc śmiało można, ale to jest raczej kwestia tego, żeby się czuły tu bezpiecznie, żeby się tutaj czuły zawsze dobrze, takie zaopiekowane.
No gratuluję, wiesz, bo taki biznes, żeby go stworzyć, to naprawdę trzeba kawał serca do tego włożyć i uważam, że tobie się udało.
Całe.
No właśnie, całe, nawet całe, tak.
<laughs> Całe trzeba włożyć.
No to świetnie, to cieszę się, że ci się udało i życzę tylko sukcesów, powodzenia.
Dziękuję.